Cisza.
Mamo, jeszcze chwilę! Zaraz, mamo! Mamo, nie wchodź do mojego pokoju! Nie, nie mam nic zadane!
Wolę zostać w domu.
Nie jestem głodna!
To już kończę, poczekaj.
Zaraz przyjdę. Mamo, jeszcze chwilę! Zaraz, mamo! Mamo, nie wchodź do mojego pokoju! Nie, nie mam nic zadane!
Wolę zostać w domu.
Nie jestem głodna!
No już kończę, poczekaj.
Zaraz przyjdę. Mamo, nie wchodź do mojego pokoju! Nie wchodź do mojego pokoju! Nie, tylko nie to! Brak połączenia! Co? Brak sygnału? Znowu? Co jest z tym internetem? Tak dobrze żarło, ale zdechło. Gówniany gracz.
No co jest?
Tylko nie teraz, znów się zawiesi.
Mam tego dość, znów padł.
Co? Error? Jaki błąd? A tak dobrze mi się z nim rozmawiało. Siedzą w sieci.
Zaczęłam zaniedbywać swoje obowiązki. Świat wirtualny stał się ważniejszy od realnego. Brak możliwości zagrania w grę komputerową wywoływał we mnie rozdrażnienie i agresję. Wiem, to było chore. Granica między dwoma światami zatarła się do tego stopnia, że słyszałam różne głosy w głowie. Uwierzyłam nawet, że mogę latać. Wyskoczyłam przez okno. Dobrze, że mnie uratowali. A może i nie? Chciałam latać, a teraz nie mogę nawet normalnie chodzić. Każdy ma jedno, tylko jedno życie.
A ja myślałam, że ona jest moją koleżanką. Codziennie wchodziłam na portale i uzależniłam się od nich. Któregoś dnia ktoś włamał mi się na konto i zaczął wypisywać obrażające posty w moim imieniu. Nie wierzyli mi, że to nie ja. Zaczęłam dostawiać, dostawać wiadomości, że mam płacić, jak nie chcę mieć problemów. Nie mówiłam tego nikomu, bo się wstydziłam.
Zawsze musiałam mieć najlepsze światło do zdjęć. Nieważne, czy komplementy, które otrzymywałam, były szczere. Ważne, że miałam ich najwięcej ze wszystkich. Byłam królową w szkole, choć nigdy się do tego nie przyznawałam, bo nikt nie lubi próżnych. Zaczęłam zauważać, że moje zdjęcia mają coraz mniej lajków, więc po prostu je sobie kupiłam. Teraz miałam już nie trzysta, a tysiąc lajków. Problem w tym, że konta były fałszywe. Wszyscy się zorientowali. Oskarżyli moje konto za oszustwo. Przecież chciałam tylko mieć się czym pochwalić. O wspólnym zdjęciu nie ma teraz mowy. Wszyscy mnie zostawili. Zostałam sama.
Uwielbiałam kupywanie w sklepach internetowych. Kręciło mnie wygrywanie na aukcjach nowych sukienek, butów, t-shirtów, a nawet niepotrzebnych rzeczy. W końcu trafiłam na oszusta. Konto rodziców okradziono. Mama musiała wyliczać grosz do grosza, aby chociaż co drugi dzień starczyło nam na świeży chleb. Nasze życie legło w gruzach.
Na fejsie ciągle ktoś coś udostępnia. Jakieś filmiki, ciekawe stronki. Tak było i tym razem. Otworzyłam link. Trzeba było coś zaakceptować. Nigdy tego nie czytam, bo po co? Chciałam jak najszybciej zobaczyć ten filmik. Nawet nie wiedziałam, że w ten sposób zawirusowałam taty komputer. Zniknęły wszystkie dokumenty, zdjęcia, pliki. Wirusy praktycznie wyczyściły komputer. Tata stracił dokumenty firmy. Wyrzucili go z pracy. To wszystko moja wina.
Moim marzeniem było zostać modelką. Pierwszy raz w życiu napisał do mnie fotograf, odpowiadając na moje zdjęcia, ale powiedział, że jestem za gruba. Postanowiłam się odchudzać. Szukałam w internecie wielu diet. Wypróbowałam chyba z dziesięć, ale efekty były niewielkie. Schudłam zaledwie parę kilogramów. Postanowiłam, że w ogóle nie jeść. Nie jadłam całe dnie, nie miałam na nic siły. Byłam odwodniona. Trafiłam do szpitala. Gdy w końcu z niego wyszłam, mój fotograf okazał się tylko zwykłym kolegą ze szkoły, robiącym sobie ze mnie żarty.
To było tylko zdjęcie w łazience. Każdy takie robi. Po prostu go nie wyretuszowałam. A on podstępnie je przerobił. Teraz wszyscy się ze mnie śmieją. Kiedy stałam się pośmiewiskiem w całej szkole, bo udostępnione zdjęcie było dosłownie wszędzie, zmieniłam sz- szkołę. Chciałam to wszystko zgłosić na policję, ale przecież to ja udostępniłam to zdjęcie.
Cześć, jestem Martyna, mam dwanaście lat. Cześć, jestem Wiktor, mam trzynaście lat. Rozmawialiśmy ze sobą godzinami. Był taki miły i zawsze mnie rozumiał. Spotkamy się? Dobrze, mamy ze sobą tyle wspólnego. Wieczorem poszłam w umówione miejsce. Umówiliśmy się obok starego budynku. Miała czekać na mnie niespodzianka. Czekałam chwilę, ale musiałam wracać. I wtedy wciągnął mnie do rudery. Gruby, spocony mężczyzna zaczął mnie dotykać, całować po szyi. Szarpałam się, ale nie mogłam krzyczeć. Zatkał mi usta. Ale na szczęście udało mi się wyrwać i uciec. Wiktor trzynaście nigdy nie istniał. Nie wiem, co by się stało. Już nigdy nie będę czatować z obcymi.
Z głębi siebie wołam cię, otwórz oczy, zobacz mnie. Każdy oddech boli wciąż, ściska gardło, dłonie się. Olbrzymiej pustce zgubiłam się, raniące myśli wciąż chwytam. Przełknę, zapomnę, ucieknę stąd, zamykam oczy, znikam. Otul mnie śnie, sobą okryj mnie, nie zostawiaj samej. Staram się, przykro mi, trudno, nie potrafię nic. Nie każ mi, już nie mam sił, tak mi wstyd, tak bardzo wstyd. Nie wiem już, jak myśleć mam, nie chcę się takiej, już nie chcę tak. Zamykam oczy, nie ma mnie, tak przed bólem schowam się. Otul mnie śnie, sobą okryj mnie, nie zostawiaj samej. Rozdarcie chmur, drżenie rąk, bo to, to nie tak, nie moje. Ucieknę stąd, ucieknę w sen, Sobie przyśni mi się piękny sen, że nie było ich nigdy. Odpływam już i znikam gdzieś, gdy już nie obudzić się.
Mamo, pomóż! Mamo, ratuj! Ja tu już nie chcę być! Pomocy! Niech mi ktoś pomoże! Ratunku!
Mamo, jeszcze chwilę.
Zaraz, mamo.
Mamo, nie wchodź do mojego pokoju.
Nie, nie mam nic zadane.
Wolę zostać w domu.
Nie jestem głodna.
No już kończę, poczekaj.
Zaraz przyjdę.
Mamo, jeszcze chwilę.
Zaraz, mamo.
Mamo, nie wchodź do mojego pokoju.
Nie, nie mam nic zadane.
Wolę zostać w domu.
Nie jestem głodna.
No już kończę, poczekaj.
Miałam dziwny sen.
To nie był sen.